I teraz taki grom wypada.
No gromie, gromie, dawaj, spadaj z groma, z nieba. Czasa. I to trzeba, ty wkurzasz tych ludzi bardzo. Jeszcze raz, starczy. I ostatnia.
Aha. Żeby tej skrzynce wypadło...
O!
Gra...
A!
<laughs> Mówiłem.
No ja masz dyszkę. Piona. Patrz teraz. Hop. Pach, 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 pach.
I dead. Witajcie z tej strony Bartex i...
I wielki tata.
Nagrywam odcinek z gry Brawl Stars.
I zrobimy co dzisiaj? Szukamy kogo?
Groma, skąd Bartex C. Cir i Wielki Tata szukamy postaci Groma.
Szukamy groma, bo musimy go zdobyć. Na wcześniejszych kontach mieliśmy groma z challenge'u, a tu nie robiliśmy tego challenge'u, żeby go zdobyć.
Tak. Odblokować.
Ze skrzynki.
Patrz, tutaj mamy tą postać do odblokowania.
Musimy tego pana zdobyć. No i co? Ten miał być kiepski, miał być słaby. Okazało się, że teraz <laughs> rozwala ludzi po prostu na mapach.
Tak.
<clears throat> Więc mamy 64 próby. I star powerki też by się przydały, żeby wpadły.
<clears throat>
Więc czynimy tą radość zadość. 4 sztuki.
Co? Skąd mam to?
Będą 4, bo śrubki wypadają. Śrubki, śrubki. O, serduszko, oddział ulepszenia będzie.
Nie.
Dobra, dobra, my tutaj challenge szukamy. O, świeci się. Co to jest?
Aparat jakiś.
O tego nie, Loli zatrzymuje się, aby zapozować.
Ego loli.
Pozwala to zyskać 75% tarczy na 4 sekundy. Fajnie, fajnie.
Nie wiem, o co to.
Nie próbowaliśmy jeszcze.
I teraz taki grom wypada.
No gromie, gromie, dawaj, spadaj z groma, z nieba.
Grom.
I mamy groma. Bum, bum, bum.
<laughs> Mówisz mi gromy, gromy, spadaj z nieba i wypadł grom.
No i spadł jak grom z jasnego nieba. Kowy, czyli tu, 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 otwieranie skrzynek.
<gasps> Widziałeś? Był grom.
Tak? No to grom się ucieszy. O! Star Power do Franka. No i to właśnie mi się to podoba. Będzie łatwiej wymaksować postacie.
No, o Bel.
O! Zaraz niedługo kończy się ten nasz sezon, za 10 dni. 11 dni.
Cały już, bo nie będzie tych sezonów?
No kolejny będzie przecież z nową postacią.
Więc wbijajcie, bo jak ktoś nie wbije, no to usuwamy.
Znaczy co?
Niestety.
Ale co usuwamy? W wojnach klubowych bierzcie udział po prostu. O! Gadżet.
Wiem,
No i Frank ma 1100 do życia i może więcej zrobić na mapce.
jak będzie grać w Ligę Pucharkową, chociaż te 10 pucharków.
Trzeba zdobyć.
No.
Zaraz złapiemy wszystko maksymalnie. O, kolejny spar, Star Power do... O, dopalacz.
Star Power ciągle.
O, dwójka się świeci. O! Czekaj, czekaj, czekaj. O, pojawia się wersja Tary z krainy cieni, która atakuje jej wrogów. Pięknie. I kolejny Star Power do Belle otrzymuje 20%. Dzisiaj po prostu szczęśliwy dzień jest na... Trzeba korzystać, trzeba korzystać, moi drodzy. Jak coś wypada, to trzeba korzystać.
Grom.
Gdzie on jest?
Panie Grom, ulepszamy cię.
Nawet można dwa razy go ulepszyć. No to nawet spoko.
To jest w filmiku, pamiętacie?
To ten z filmiku Grom. Odpaliłeś sobie, zaraz zobaczymy, jak Bartek tu wymiata gromem.
<laughs> Spróbujemy.
Solo ustawiłeś?
Tak.
Łoto lipa. Trzeba skrzynki ładować, panie moi kolego. I gromem trzeba po prostu robić mijankę naokoło. No, trzeba naokoło, naokoło trzeba omijać to wszystko. Cały czas. I to trzeba, ty wkurzasz tych ludzi bardzo. Jeszcze raz, starczy. O, co ty zrobiłeś teraz?
Jaka...
Ja mówię naokoło, a ty centralnie na niego stoisz i zginąłeś.
Hasło.
No, ty jesteś pros. No nic, no, grom jest bardzo dobry, jeśli chodzi o to.
A ja nie umiem gromem grać.
Dobra. Odpalamy u mnie. Tego nie zostawimy, zostawimy sobie na postać.
Na postać.
O! Przyda się. Daje życie.
Jak nic? A jakby było zero tych monet, to by było śmieszne.
Wypadnie, zaraz zobaczysz.
Nie, ja tak myślę.
Bankowo. Z tyłu skrzynek nie może nic nie wypaść po prostu.
A tak to nic nie wypadnie.
Wypadnie. Moment. O! Gadżet. Widzisz, mówię, coś wypadło.
Ale no, albo Leon.
Myślę, że grom daje, że grom wypadnie.
O, to samo.
No tarcza to coś znaczy. Jak znajdziesz groma.
Zdjęcia.
O! Prawie dycha była.
A nie.
O!
Gra.
A!
<laughs> Mówiłem.
No ja masz dyszkę. Piona.
Grom. Grom.
Dobra, na razie.
A się go lepszy.
Źle ulepszyłeś.
Nie.
Jedno? Tak. Dawaj, dawaj. Do groma.
Gromik.
Otwórz jeszcze skrzynek, bo Leona trzeba jeszcze mieć.
Teraz nie myślę, że nie będzie farta.
Będzie, zobaczysz.
A mówisz, jak wypadnie?
To dam ci drugą dychę. 4, 3, 2. O, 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 o. O, dobra, dostał squeak. I ostatnia.
Aha.
Żeby tej skrzynce wypadło czary, mary, czary, mary.
Cokolwiek.
Żeby wypadło cokolwiek. Cokolwiek.
O!
Cokolwiek.
No mamy cokolwiek.
<laughs>
Dobra. Teraz ja chcę sobie gromikiem pograć. Gromikiem.
Wielki tata przyjmuje stery.
Tak, bo to trzeba gromem odpalić. Panie Gromie, jesteś? Trzeba cię ulepszyć, bo nie będę wiadomo. Na pierwszym tym, bo mnie szybko rozwalą.
Na wiecie, czy będzie wielki tata grał na lidze pucharkowej.
Solo? Ojejku, moc piąta. Jedziemy.
A nie na lidze pucharkowej?
No pucharkowej teraz my będziemy grać.
Super, super.
Dobra, jedziemy.
Wielki tata umie grać gromem?
Nie, nie umiem grać gromem, ale postara się.
A sam mówisz, że to jest łatwo coś gra.
Bo tu się trochę przycina mi tutaj Wi-Fi.
Czemu?
Nie wiem.
Albo może teraz zrobimy challenge wyrzutów.
Patrz, pyk i pyk i dwóch nie leży. Pyk, pyk, pyk. I kolejny power cubic.
Power Cubic.
Zostało nam ilu? Patrz, patrz, patrz go. Patrz teraz. Hop. Pach, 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 pach.
I dead.
I pach.
Ja nie wiem grać gromem.
Pach się tutaj skitrał. No jest najgorsza opcja. Pach. Pach.
I zaraz się zabiję, więc będzie d, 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 d.
Pach. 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 Pach, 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 pach. I pach, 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 pach. I grom rozwalił wszystkich. Jesteś numerem 1. Tadadam. I z tym pięknym akcentem jesteś numerem 1. Kończymy ten jaki?
Przyjemny.
Przyjemny, mocny, jak grom odcinek. Więc dziękujemy Wam za to, że byliście, że jesteście. Nowych widzów też pozdrawiamy jak najbardziej, starych jeszcze mocniej. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.